Oto mój misiu. Miś Brązuś, wesoły, pomysłowy i zawsze gotowy na nową przygodę. Pewnego ranka, gdy promienie słońca zatańczyły na jego nosku, Brązuś aż podskoczył z radości. To był właśnie ten dzień, długo planowany wyjazd pod namioty. Plecak był już spakowany. Był w nim śpiwór, latarka, ulubiony kubek z misiem i oczywiście słoiczki miodu. Brązuś uwielbia przyrodę, śpiew ptaków i szum drzew. Najbardziej lubi nocne opowieści pod rozgwieżdżonym niebem. Tym razem jednak czekała go wyjątkowa niespodzianka. Coś, czego nie zaplanował nawet w najśmielszych marzeniach. Miś Brązuś dotarł na polanę jeszcze przed południem. Miejsce było idealne. Miękka trawa, cień drzew, a niedaleko szemrał strumyk. Brązuś postawił swój zielony namiot i rozłożył śpiwór. Później wyjął małą mapę i zaznaczył wielkie kółko z napisem: Tutaj zaczyna się przygoda. Już po chwili na polanie zaczęli pojawiać się jego przyjaciele. Wiewiórka z plecakiem większym od niej samej, Jerzyk z latarką na głowie i piesek z gitarą. Wszyscy byli roześmiani i gotowi na niezapomniany czas pod namiotami. Gdy słońce zaczęło się chować za drzewami, miś Brązuś chciał bezpiecznie rozpalić ognisko. Najpierw wybrał odpowiednie miejsce, z daleka od drzew i suchych gałązek. Później poszukał zagłębienie w ziemi i otoczył je kamieniami, tworząc bezpieczne palenisko. Zaczął układać na środku suche gałązki, cienkie jak kredki, które wcześniej zebrali podczas spaceru. Pomiędzy nimi wcisnął suche liście i trochę kory. Pachniała słodko i świetnie nadawała się na rozpałkę. Wokół drobnych gałązek położył grubsze patyczki. Następnie wyjął krzesiwo. Wszyscy patrzyli, jak miś ostrożnie pociera stal o krzesiwo. Pojawiły się iskry. Najpierw pojedyncze, później coraz większe, aż jedna z nich trafiła w suchą korę. Aż pojawił się płomyk. Jest! Zawołała wiewiórka. Brązuś pochylił się, dmuchał delikatnie, aż ogień stanie się silniejszy. Grubsze patyki zajęły się ogniem, który rozświetlił leśny obóz ciepłym, złotym światłem. I oto mamy ognisko, powiedział Brązuś. Teraz możemy opowiadać różne historie. Ogień trzaskał radośnie, a jego ciepło otuliło przyjaciół jak miękki koc. Wszyscy usiedli wokół i poczuli, że to będzie wyjątkowy wieczór.
Zza namiotu dochodziło chrobotanie. Później pojawił się szelest. Co to było? Zapytała wiewiórka. Może to leśny duszek? A może zagubiony kosmiczny jeżyk? Zażartował Brązuś. Brązuś postanowił to sprawdzić. Wziął latarkę i zaprosił wszystkich do wspólnego śledztwa. Razem jesteśmy odważniejsi, powiedział. Idąc cichutko, już po chwili ich światło oświetliło małego dzika. Był przestraszony, miał lekko pokrzywione uszko i wyglądał, jakby szukał pomocy. On się zgubił, powiedziała wiewiórka. Przyjaciele dali mu jabłko i nazwali go Chrupek. Chrupek zjadł je z radością i zaraz znów spojrzał w stronę lasu, jakby czegoś szukał. Wczesnym rankiem, jeszcze przed śniadaniem, razem z Chrupkiem zaczęli iść w stronę lasu. Wiewiórka rozłożyła mapę, wypatrzyła polanę, na której dziki często spacerują. Po drodze trzeba było przejść przez błotnistą ścieżkę, przez ukryty mostek nad strumykiem i w końcu natknęli się na coś niezwykłego. Wśród paproci znaleźli stary kamień z tajemniczym znakiem. Wyglądał jak gwiazda i księżyc splecione razem. Kiedy Brązuś go dotknął, kamień zalśnił delikatnym światłem, a z lasu rozległo się echo śmiechu. To chyba magiczny kamień przyjaźni. Weźmy go ze sobą jako pamiątkę tej wyprawy. Gdy dotarli na dziką polanę, rzeczywiście czekała tam rodzina Chrupka. Mały dzik pobiegł radośnie w stronę swojej rodziny. Spojrzał na misia Brązusia z wdzięcznością, tak jakby chciał powiedzieć: dziękuję wam za pomoc. Miś Brązuś znów coś usłyszał, jakiś szelest. Usiadł i nasłuchiwał. Wszystko wyglądało spokojnie, aż nagle coś poruszyło się za krzakiem. Kto tam? Zawołał Brązuś, podchodząc ostrożnie. Z krzaków wyłoniła się marchewka, a za nią nos i uszy, wielkie, zdziwione oczy. To był królik, który szukał swojej drużyny harcerskiej. Brązusiu, to ty? Zgubiłem się, a mój kompas przestał działać. Chodź do nas, mamy miejsce w namiocie. Zanim zdążyli wrócić do namiotu, zza drzew zaczęły dobiegać kolejne odgłosy. Tym razem to był śmiech, no ale nie byle jaki. Śmiech w kilku tonacjach.
Z lasu wyszła cała grupa leśnych klaunów. Były to zwariowane zwierzątka, które występowały na leśnych festynach. Mieli kolorowe czapeczki, piszczałki, a jeden z nich jechał na małym rowerku z jednym kołem. Robimy nocny pokaz niespodziankowy, powiedział jeden z klaunów. Czy możemy pomóc? Zapytał Brązuś. I tak się zaczęło. Tej nocy namiot Brązusia stał się centrum leśnej zabawy. Był śmiech, były żarty, był taniec przy świetle księżyca. Jerzyk świecił drogę swoją latarką. A rano, rano wszyscy obudzili się z liśćmi na głowach i z kolorowymi wstążkami. Brązuś przeciągnął się, zatrzymał rękę na swojej głowie. Co to? Na jego głowie siedział liściasty kapelusz, zielony, ozdobiony jagodami, gałązkami i piórkami. Obok na ziemi leżał złożony starannie list, napisany złotym atramentem. Brązuś otworzył go, literki tańczyły i świeciły w blasku porannego słońca. Drogi Brązusiu, tej nocy byłeś bohaterem większym niż myślisz, a noc w lesie była pełna śmiechu. W nagrodę otrzymujesz liściasty kapelusz wyobraźni. Gdy go założysz i zamkniesz oczy, przeniesiesz się do miejsca, o którym właśnie marzysz. Z pozdrowieniami, Nocna Rada Leśnych Czarodziei. Kapelusz wyobraźni? Sprawdźmy to. Miś usiadł, założył liściasty kapelusz, zamknął oczy i pomyślał. Chciałbym polecieć balonem nad wodospadem i zobaczyć latające ryby. I wtedy zaczęło się dziać coś niezwykłego. Lekki podmuch wiatru, cichy śmiech drzew i Brązuś już siedział w wiklinowym koszu balonu, który szybował wysoko nad lasem wraz ze swoimi przyjaciółmi. Pod nimi można było zobaczyć kolorowe rzeki, z nieba spadały puchate płatki z chmur, a w oddali unosiły się w powietrzu latające ryby. Jedna z nich zamachała płetwą i rzuciła Brązusiowi jagodę, złotą jagodę. To jest, to jest sen? Zapytał miś Brązuś z zachwytem. Ale to nie był sen. Wszystko pachniało, wirowało i miało dźwięki, jakich nigdy wcześniej nie słyszeli. Już po chwili balon zatrzymał się przy ogromnym, wiszącym na niebie zegarze zrobionym z chmur. Zegar tykał melodią i miał wskazówki z tęczowego światła. Wskazywał nie godzinę, lecz czas przygody.
Brązusiu, powiedziała cichutka, ale radosna chmurka, każda przygoda trwa tylko tyle, ile sobie o tym pomyślisz. Gdy zegar powie czas wracać, znowu znajdziesz się na polanie. Pamiętaj, jeśli uwierzysz w swoją wyobraźnię, wszystko może się zdarzyć. Brązuś spojrzał na swoich przyjaciół. Czuł, że to będzie coś wspaniałego. Gdy otworzył oczy, nadal miał na głowie liściasty kapelusz. Wokół niego siedzieli przyjaciele, wszyscy z szeroko otwartymi oczami. Brązusiu, gdzie byłeś? Zapytał piesek. Wyglądałeś, jakbyś śnił, ale śmiałeś się i mówiłeś coś o rybie z płetwą. Byłem, byłem tam, gdzie wyobraźnia unosi balony, a każdy, kto zamknie oczy i wierzy, może przeżyć coś niezwykłego. Wszyscy spojrzeli na Brązusia i zaczęli tworzyć własne kapelusze z liści, z patyków, ze sznurka i piórek. Bo teraz już wiedzieli. Wystarczy kapelusz, trochę ciszy, wyobraźni i wielkie marzenia, by ruszyć w kolejną przygodę. Po porannej przygodzie z liściastym kapeluszem Brązuś i jego przyjaciele postanowili uporządkować obozowisko. Każdy miał swoje zadanie. Brązuś zbierał patyki, wiewiórka układała śpiwory, jeżyk podlewał kwiatki, a piesek miał napompować materac. Tylko gdzie jest pompka? Zapytał, rozglądając się wokół. Zobacz w namiocie! Zawołał Brązuś. Piesek wskoczył do namiotu i rzeczywiście znalazł coś długiego z wężykiem. Bez zastanowienia złapał przedmiot, dał go do zaworu materaca i zaczął pompować z całych sił. Materac jednak wcale nie urósł, za to z końcówki materaca zaczął wydobywać się syrop malinowy. Co tu się dzieje? Zapytał piesek, patrząc na materac, który był teraz trochę lepki i słodki. Zamiast pompki wziąłeś termos z malinowym napojem, do którego ktoś przyczepił rurkę do picia. Wszyscy zaczęli się śmiać. Ale przynajmniej teraz materac pachnie malinami. Od tego dnia wszyscy mówili, że kto raz spał na malinowym materacu, ten śni same słodkie sny. Na zakończenie pobytu pod namiotami, kiedy ognisko już wesoło trzaskało, piesek nagle podskoczył i powiedział: Mam dla was niespodziankę. Wszyscy spojrzeli na niego z zaciekawieniem. Piesek pobiegł do swojego plecaka i wyjął drewnianą małą gitarę. Była kolorowa, ozdobiona liśćmi z nutkami.
Trochę ćwiczyłem grę na gitarze. Posłuchacie? Wszyscy usiedli wygodnie na pniaku przy ognisku. Piesek poprawił pasek od gitary i zaczął grać swoje pierwsze piosenki. Brzmiały bardzo ciepło, radośnie i trochę bajkowo. Wszyscy klaskali z radości i dołączyli do śpiewania. A echo niosło ich głosy daleko nad jezioro i na cały las. Do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.